Wielki świat kina stracił niedawno jedną ze swoich wyrazistych postaci. Jack Betts, amerykański aktor o nieprzeciętnej charyzmie, zmarł jedynie 2 miesiące temu, w momencie, gdy świętował swoje 96. urodziny. Jego życie było pełne nie tylko wyzwań artystycznych, ale także niewiarygodnych osiągnięć, które pozostawiły niezatarty ślad w sercach wielu fanów. Urodziny Jacka Bettsa miały miejsce 11 kwietnia w 1929 roku w Jersey City, w stanie New Jersey. Jako mały chłopiec, zaledwie dziesięcioletni, przeprowadził się wraz z rodziną do słonecznego Miami na Florydzie, gdzie spędził swoją młodość. Jego miłość do teatru zrodziła się w czasach studenckich, które ukończył z wielkim zapałem, decydując się na kierunek teatralny. Kariera Bettsa rozpoczęła się w 1953 roku, gdy zadebiutował na słynnym Broadwayu. Jego talent szybko zwrócił na siebie uwagę publiczności oraz krytyków, a kolejne lata przyniosły mu zasłużoną rozpoznawalność. W szczególności rola doktora Kena Martina w popularnym serialu General Hospital zyskała mu niemal kultowy status. Jack Betts nie ograniczał się jednak tylko do telewizji. Zagrał w wielu filmach, a jego debiutancka rola w produkcjach mydlanych otworzyła mu drzwi do bardziej zróżnicowanych projektów. Posługiwał się pseudonimem Hunt Powers, gdy występował w spaghetti westernach, w których wzbudzał zarówno zachwyt, jak i uznanie. Jego najbardziej rozpoznawalna rola przypada jednak na film Spider-Man z 2002 roku, który przyniósł mu ogromną popularność wśród widzów. W jego bogatej filmografii nie zabrakło również epizodów w kultowych produkcjach telewizyjnych, takich jak Przyjaciele, Mentalista, Wszyscy kochają Raymondę, My Name is Earl czy Detektyw Monk. Jego występy w tych serialach były zawsze na najwyższym poziomie, co czyniło je niezapomnianymi momentami w historii telewizji. W życiu prywatnym Jack Betts znalazł szczęście u boku aktorki Doris Roberts, z którą dzielił swoje życie aż do jej śmierci w 2016 roku. Po jej odejściu pozostał w smutku, otoczony rodziną, w tym swoją siostrą Joan oraz siostrzenicami Linni i Gail, a także bratanicą Deaną Sullivan. Wspomnienia o Jacku Bettsie będą żyły dalej w sercach tych, którzy go znali oraz w filmach, które stworzył. Źródło: Radio Z, Facebook.